Hej, hej, kochani, witamy, witamy z moim ulubionym Paradiso i kilkoma zdrapeczkami do niego.
Dzień dobry. Tak.
Tu mamy 4 po piątaku, czyli łącznie wkładzik dzisiaj 3 dyszki.
Trzy dyszki.
No i zobaczymy, co tu pięknego Łuki wydrapie. O, misia tu misia tu rzuciła green money, ajajaj.
Masz tu 13. Ciekawa jestem tej 13.
Ja też jestem ciekawy, bo lubię tą zdrapeczkę. Ona ma tu 3 rzędy. Pobawimy się, kochani. I poszukamy jeszcze worka. Oprócz naszych wygrywających. Może jeszcze kapkę przybliżyć. O, tak żeby było widać calutką. A jakie wygrywające tu liczby mamy? Czwórka, 28, 21 i 29. No to szukamy. A u nas 8, 13, 32, 36 i 17. Kolejny rządek to szóstki nie mamy.
Szósteczka. Blisko.
Bliziutko, bliziutko. Nie nasza.
Nie ma, nie ma, bo trzydziestek wcale nie ma.
Zobaczcie, moja siódemunia, no czemu jej nie szukam? A niżej 20, prawie, prawie. 19, 18, 16, coś w dół lecimy i 26, co miała?
Czyli no, można by było.
Zobaczcie. No szkoda, szkoda, szkoda. E, J, H. Ta trzynastka pusta. <gasps> Bądzik?
Tak?
Poszukamy diamentu i naszych wygrywających w różowym diamenciku. No to lecimy.
Mhm.
No to sprawdzamy, co tu zdrapka dla nas ma. 30. 18 poszukamy. 51 i 44.
Trochę nisko, trochę wysoko, trochę średnio.
Tak, wszystkiego po trochu.
Mhm. Tak.
Mamy nastki, mamy 30, 40 i 50.
Dobrze, szukam.
A u nas...
Niżej.
O matko i córko, ale poleciałem. 24, no 20 nie mamy w ogóle. 16, nie nasza. 38, nie.
Blisko.
Bliziutko. I 13. A niżej 59, 37.
7.
Mamy!
Mamy!
Mamy dwie czwóreczki.
Pięknie!
O matko, ale mi się obraz. Czekajcie, ja tu muszę.
Co ty robisz?
O, teraz. Ale lata mi ten. Tak przybliżyłem, że widać każde drgnięcie.
Jest diamencik!
Fiu, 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 jaka zdrapunia.
Piękna siódemka. Zobacz, bądzik.
I 53. No to mamy dwie wygrane, kochani.
No. Piątka.
I piątunia, brawo.
Dyszka. Ładnie. Pomiędzy chyba tu.
Tu pomiędzy PP. No, prawo.
Pięknie.
<laughs> Na prawo do misi. Kochani, ekstra pensja. Zdrapunia za piątaka. Szukamy dwóch napisów. I wtedy miśka już nie musi pracować.
Oj tak.
Dla miśki.
Oj tak.
A będziemy szukali do tego wygrywających liczb. Jedyneczki, trzydziestki, szóstki i czwóreczki.
Ale jak...
W każdej 0.
Zobacz.
Mamy nadzieję, że w zdrapce nie będzie 0. A u nas mamy 35, dziewiątkę, 25, 24, 22. No u nas dwudziestkami sypią. No to sprawdzamy, co tutaj w drugim rządku. No mówiłem, że sypią. 27, 2, 29, 32.
Mamy jedynkę.
Brawo, brawo. A w jedynce 15.
15. 15.
Łącznie to mamy 15. Piątunia!
Piąteczka! Oj, zakręciłam się.
3 razy S, ale my się, misiu, nie gniewamy, bo jest wygrana.
Pięknie.
Czyli na prawo do kiniusi.
Tak, do kiniusi, do kiniusi.
No to hop, żabko. Na szczęście. Zobaczymy, czy tu będzie nasza żabunia. Sprawdzimy. <laughs> Co w tej żabuni? Będziemy szukali jedenastki, czwóreczki, siedemnastki i 35. Takich wygrywających, a mamy szóstkę. Co pod tymi koniczynkami? 21, szesnastka, 8 i dziewiątka. W pierwszym rządku nic.
Ale zobacz, szukamy 35 i taki numer zdrapki.
A niżej 31, 34, 19, 36. Przeskoczyłem teraz. No jak to z żabką. <laughs> Przeskoczyłem zdrapkę. Dobra, tutaj nic się nie stało. Mówi się trudno. Q, S i U. No to żabko, hop, z planszy. Już, misio.
Creme de la creme?
Creme de la creme. Dobra, czekajcie, ja tu trochę oddalę. I sprawdzimy, kochani, co Co tu w Paradiso piszczy teraz? Ja tu posprzątam, bo trochę się nabałaganiło.
No, posprzątaj.
Paradiso. Paradiso zieloniutka z numerem 11. Lecimy. A będziemy szukać piłki i ośmiornicy. I sprawdzamy.
Piłeczka już jest w drugiej.
Piłka. Tak jest.
Tu masz pięknie.
Zobacz. Patrz tu.
Widzę, widzę.
Oj.
Tu piłka.
Jest piłka.
Na dole
A w grze numer 5. No nic, no nic.
nie ma
No to dalej jedziemy. Mewa i porty.
porty. Porty mewa.
Mewa, porty. Czy tu są gdzieś porty? Nie widzę. W trójce.
Porty i mewa.
W trójce?
W czwórce.
O, to już lepiej. Są nasze porty, jest mewa. I na dole
I tu.
ciach.
I już.
I tylko porty. Dobra. Płetwy, kostka.
O, widzę.
Patrzcie tu, jak ładnie. Ok, jedziemy niżej. Czy tu są jakieś płetwy? Czy tu jest jakaś kostka? Nie widać. Za to tu kosteczkę mamy i płetwy.
I płetw.
No to sprawdźmy, co on tu z prawej strony. Fala i parasol. Jest już fala. Kolejna tu.
Tu fala w czwórce.
O, jest.
I tu masz falę i parasole.
Pięknie. No to lecimy. O!
Kostium nutka.
Kostium i nuta. I tak, w pierwszych dwóch nic. Tu mamy nutę, czyli kostium na dole musi być.
No i był.
Był. Dobra. Kolejne. Kotwica, żółwik. Kotwica, żółwik. Na górze nic. Mamy żółwika. Kotwicę żółwika. I zobaczcie. Jeszcze jeden żółwik. No to sprawdźmy, co tu na prawym boczku. Słońce, palma.
Palma, cyk, skreślona.
Mhm.
Słońce i palma. Tu mamy słoneczko. Grze numer 5. Na końcu, w tym rogu,
Cytrynka.
cytrynka, a nawet pomarańcza.
Pomarańcza, no ale to jak cytrynka.
Szukamy. I tutaj mamy.
Mhm.
Na dole nie było. No to jedziemy. 5, czyli z tej strony 2. Wodolot i arbuzik.
Arbuz.
Arbuzik jest.
Wodolot masz.
O! Bym się omsknął. Tutaj
Arbuzik.
na dole pusto.
Mhm.
No to sprawdzamy. Krabik i napój. Szukamy. Krabika mamy tu. Jest na dole napój.
I krabik, i napój.
O!
I napój.
I jeszcze jeden. O, jak ładnie. No i dobra. Na końcu ostatnim symbolem termometr.
Termometr.
Mamy termometr w grze numer 2. Trzecia, czwarta nic. I w piątej, zobaczcie,
Tylko chmurki brakowało.
tylko chmurka i byśmy bujali w obłokach.
Oj tak.
<laughs> To nawet kontrolne by się zgadzały.
<laughs> Różne.
<laughs> TCF, kochani.
Ale misiek, 15 zł masz, połowa.
Pięknie. Mamy na pomnożenie dwie piękne zdrapeczki, z których się cieszymy.
Bardzo.
W jednej pokazała się wygrywająca liczba i diamencik, w drugiej liczba.
Pięknie.
Pięknie, kochani. Uśmiechu dużo, zdrówka, pozytywnego myślenia.
Zdrówka. Serduszka wysyłamy.
Buziaki dla Was. Pa, pa!
Pa, pa.